Zaburzenia odżywiania, anoreksja i bulimia. W dzisiejszych czasach dużo mówi się o body shamingu. Jeszcze kilka lat wcześniej, zwłaszcza w środowisku mody, wygłodzone sylwetki stanowiły pożądaną normę. Nazywam się Karolina Borek, jestem psychologiem i psychoterapeutą, a dziś poruszę temat, który od lat w świetle mediów i pod względem wielu aspektów społecznych ewoluuje. Większość z nas je kojarzy, bo występują niemalże od zawsze. Mowa o zaburzeniach odżywiania, o anoreksji i bulimii. Jakie są różnice między tymi chorobami? Bulimia i anoreksja to dwie odmienne jednostki chorobowe. Coś, co je łączy, to zdecydowanie problematyka w obszarze braku akceptacji swojego wyglądu. Mówimy tu przede wszystkim o nieadekwatnym do rzeczywistości postrzeganiu swojego ciała. Do tego znaczenie ma również niskie poczucie własnej wartości. Kluczową różnicą w zestawieniu tych dwóch zaburzeń jest rzeczywista masa ciała. W przypadku anoreksji czynnikiem diagnostycznym jest m.in. waga i spadek wskaźnika BMI poniżej normy. Stopień wygłodzenia może stanowić stan zagrożenia życia i prowadzić nawet do zgonu. W przypadku bulimii masa ciała może być w normie. Bulimia. Niekontrolowane i impulsywne objadanie się w krótkim czasie to pierwszy z charakterystycznych objawów tej choroby. Drugim typowym objawem jest stosowanie ekstremalnych metod po epizodach objadania się. Przykładem jest prowokowanie wymiotów, głodówki, nadużywanie środków przeczyszczających, stosowanie diet oraz nadmierne ćwiczenia fizyczne. Ulga występująca po wymiotach staje się dla osoby dotkniętej chorobą tak przyjemnym uczuciem, że ponownie się objada. To mechanizm błędnego koła zbliżony do uzależnienia. Przyczyny i rodzaje bulimii. Możemy wyróżnić dwie różne odmiany bulimii. Pierwsza to bulimia przeczyszczająca. W tym przypadku osoba stosuje środki przeczyszczające i prowokujące wymioty. W przypadku drugiego typu tej choroby w ramach działań kompensacyjnych osoba stosuje głodówkę i wyczerpujące nadmiernie ćwiczenia fizyczne. Przyczyn występowania choroby może być wiele. Do najistotniejszych należy na przykład uszkodzenie ośrodka sytości, zaburzenia mechanizmów samoregulacji i samokontroli, brak akceptacji ze strony grupy rówieśniczej, czy też emocjonalne lub fizyczne nadużycia w dzieciństwie. Anoreksja. Anoreksja inaczej nazywana jest jadłowstrętem psychicznym. Tak jak nazwa wskazuje, anoreksja charakteryzuje się silnym wstrętem do jedzenia wynikającym z lęku przed przytyciem. Celowa utrata wagi napędzana jest obsesją liczby kilogramów na wadze. Szacuje się, że anoreksja ma najwyższy wskaźnik śmiertelności ze wszystkich chorób psychicznych. Głodzenie się prowadzi do wyniszczenia organizmu i szeregu powikłań dotykających wiele narządów. Przyczyny i rodzaje anoreksji. Wyróżniamy dwa typy anoreksji: restrykcyjny i bulimiczny. Ten pierwszy charakteryzuje się ograniczeniem przyjmowania pokarmu i nieregularnym stosowaniem środków przeczyszczających. Druga odmiana charakteryzuje się regularnym przejadaniem się, prowokowaniem wymiotów i nadużywaniem środków przeczyszczających.
Etiologia choroby obejmuje czynniki osobowościowe, rodzinne, biologiczne i kulturowe. Według badań objawy anoreksji często występują również u osób z cechami osobowości histrionicznej oraz schizoidalnej. Leczenie. W przypadku zaburzeń odżywiania podstawową metodą leczenia jest psychoterapia, bez której leczenie może nie być możliwe. W przypadku bulimii najskuteczniejsza jest terapia poznawczo-behawioralna, natomiast w przypadku anoreksji w ostrych stanach czasem wymagane jest leczenie szpitalne. Jeśli zainteresował Cię dzisiejszy temat, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału oraz zadawania pytań w komentarzach.